Witam wszystkich bardzo serdecznie, Sylwia z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj sobie zobaczymy, kto lub co zmierza do Ciebie. No zobaczymy, czy się pokażą jakieś inne karty w końcu. Jasny przekaz, kto lub co zmierza do Ciebie. <laughs> Transformacja. <laughs> O, no mamy, proszę bardzo, jakieś coś nowego, nowe uczucie. Król buław, trygon ognia, as kielichów. No to po prostu nie wytrzymam. Coś stałego, koło fortuny. Chyba jak ktoś zamknął ten trudny rozdział, to zaczyna się dziać. Nowy start, wszystko pięknie idzie, ładnie, cel, przeznaczenie, progres, pójście do przodu, pozytywne zmiany. Teraz królowa kielichów. Co my tutaj mamy? Trygon wodny. Jeżeli ktoś nie patrzy na relacje, to może być ktoś trafia na jakiegoś fajnego doradcę, terapeutę, kogoś uduchowionego, kogoś, kto jest wrażliwy, kto kieruje się intuicją, ktoś dobry, o dobrym sercu. Może być również, że jeżeli nie chodzi o relacje, ty zaczynasz jakąś nową pracę, no bo tu są as, no to jest szansa, początek, no jakaś stabilna, to może reprezentować szefa właśnie ta karta. Albo taka osoba wkracza, jakaś energiczna, żywiołowa, ktoś, kto jest charyzmatyczny i kolejna osoba. Ktoś coś może mieć do czynienia z medycyną albo z prawem.
Albo ktoś, kto, nie wiem, może ma taką pracę, gdzie myśleć trzeba dużo. Osoba inteligentna. No to jest po prostu niewiarygodne. Gwiazda. No słuchajcie, nie wytrzymam. Gwiazda i rydwan. Nie, no to naprawdę super. To jest, no idzie do przodu wszystko. Wszystko idzie w dobrym kierunku, tak jak to koło fortuny właśnie pokazało. Nadzieje, marzenia, może ktoś marzył właśnie w końcu o stabilnej jakiejś relacji albo pracy. No tu jest ta szansa. Coś nowego na pewno. Dla kogoś wyjazd, karta raka, no to już się pokazał trygon wody, ale dodatkowo karta raka. Wyjazd zagraniczny, spotkanie kogoś innej narodowości. Ktoś gdzieś dalej pracuje, ty wyjeżdżasz, spotykacie się gdzieś w innym miejscu, albo jeżeli chodzi o pracę, to praca gdzieś albo jakiejś firmie zagranicznej, albo gdzieś za granicą, albo jakiś wyjazd służbowy gdzieś dalej. Inna narodowość, inna kultura. Ucha. No mamy sąd. Tu jest naprawdę odrodzenie. Tu ktoś dostał naprawdę nową szansę. Klarowność ktoś zyskał w końcu. Tu jest król kielichów jeszcze do tego. Ktoś naprawdę wie już teraz, jaki ma cel w życiu. Może był przez jakiś czas chaos, niezrozumienie, dezorientacja, a teraz jest, że po prostu twoje serce ci mówi, co masz robić, w jakim kierunku iść. Ktoś naprawdę zważał na znaki wszelkiego rodzaju. Głupiec. Nowy początek.
Tu jest jako marzyciel ta karta nazwana. Cztery wielkie arkana już mamy. No zaczyna się coś od nowa. Ktoś wyrusza w podróż życia. Nowy początek, nowy start. Zaufanie do siebie. To jest to, że ktoś znalazł ten cel i ma zaufanie do siebie. No, może być tak, że trzeba będzie coś wybrać. Może ktoś dostał jakąś propozycję i nie wie, co ma zrobić. Albo przyszły dwie osoby i nie wie, co ma zrobić. I teraz tak, która to opcja będzie najlepsza? No opcja, no może tak nie, no jeżeli chodzi o pracę, no to tak, ale o osobę, no to która osoba będzie? No tak, tu się pokazała ta praca. Praca, współpraca, poznanie kogoś w pracy, douczanie się czegoś, doszkalanie. To oczywiście nie musi być może jakieś kursy doszkalania. Wiadomo, że to nie musi być, może ktoś robi jakieś kolejne studia albo uczy się czegoś dodatkowo, dowiaduje się czegoś dodatkowo. Ale tu może być też tak, że coś za granicą może być związane i może też być tak, że ktoś poznaje w pracy tą osobę. No, tu jest ktoś bardzo zdeterminowany. Ale również, tak jak powiedziałam, wow. Tak jak powiedziałam, że ktoś zna już ten swój cel życiowy i tu jest to, że ktoś broni tego, że już wie, nie da sobie odebrać. Ktoś przeżył być może dużo i nie da już sobie tego odebrać. Tu jest rodzina, tu jest spełnienie emocjonalne. Szczęśliwe małżeństwo, które właśnie jest z przeznaczenia. Relacja, tworzenie rodziny, tworzenie właśnie tego szczęścia emocjonalnego. Ludzie, którym możesz zaufać. No mówiłam o doszkalaniu się, kursach. Tu jest właśnie ktoś się uczy. Nie no, słuchajcie, obrót o 180 stopni. Wow! No nie, kolejny wielki arkan. Równowaga. Ktoś naprawdę, tu jest ktoś, kto pracował nad sobą. Kolejny raz to powtarzam, bo to się tak pokazuje.
Ktoś ma te emocje w równowadze. Królowa kielichów to jest osoba dojrzała emocjonalnie, nie uciekająca od swoich emocji. Ona przyjmuje te emocje. I tu jest naprawdę ten przepływ, wyrównanie energii, pierwiastek męski i żeński w równowadze. Nie no, aż powiem Wam, że po tych wszystkich ostatnich czytaniach to aż trudno uwierzyć, że takie karty się pokazują. Kolejna. Proszę bardzo. Ktoś stoi, cieszy się z tego, co ma. Jest zadowolony finansowo, no bo to jest obfitość finansowa. Tu jest, może ktoś być sam, ale szczęśliwy, może do tej pory był sam, pracował nad sobą i teraz się pojawia ktoś do tej pięknej relacji. No tęcza temu przyświeca. Słuchaj, tęcza jest bardzo dobry znak. Proszę bardzo. I znowu świętowanie z rodziną, z przyjaciółmi, cieszenie się. Może ktoś idzie na jakąś uroczystość, jakieś przyjęcie. Naprawdę czas na... Może ktoś świętuje, że właśnie dostał tą super pracę, o której zawsze myślał, albo jest w tym szczęśliwym związku, o którym zawsze myślał. Nie, no to jest po prostu niemożliwe. Tej talii się pochowały wszystkie karty trudne. Kolejne, cały trygon wody się pokazał. Więc słuchajcie, emocje na pewno dla kogoś, emocje, wszystko co z emocjami. No proszę, no tu idzie, no idzie ten pan z tym kielichem. Ale jest tu ten przepływ, to flow, to płynięcie, może dla kogoś płynięcie z prądem, w końcu, nareszcie, po jakichś trudach. Pozostawieniu jakiejś trudnej sytuacji, czarne chmury, które tu były, zostawienie tego, tu jest koniec i to, co było, zakończyło się, ty to pożegnałaś, pożegnałeś i wyruszasz na zupełnie inny brzeg. Zakończenie pewnego etapu. Dla kogoś podróż, przeprowadzka. Może to być związane z tym właśnie tutaj, że ktoś zdecydował, ale oczywiście to nie musi być, bo podróż może być, że ktoś na przykład na wakacje wyjeżdża, na urlop. No wakacje, no to teraz już nie bardzo, ale urlop.
Po jakimś trudnym okresie czasu. Wow, i znowu jest nowy początek, kolejny as. Jakieś nowe idee, nowe pomysły, coś od początku. Spotkanie kogoś, kto w końcu, nie tak jak to było manipulacje i kłamstwa, tylko tu jest prawda. Ale zaczynanie czegoś od nowa. Pod spodem cesarz. No. Biegnie, biegnie już do ciebie. Słońce, no to jest, słuchajcie, nie, no nie wytrzymam. Sześć wielkich arkan i słońce. Na koniec, bo już nie biorę żadnych innych kart. Może mnie ktoś zbesztać, że co to w końcu takie karty. Wiecie, jak ja się cieszę po takim czymś? Musi to być do kogoś, dlatego że tu jest sześć wielkich arkan, to jest... Musi się u kogoś tak dziać. Zobaczcie, sukces, szczęście, zadowolenie. Ta karta to jest szczęście na wszystkich poziomach. Relacje, praca, rodzina, wszystko. Sukces. Wow. Nie, no po prostu, no nie wytrzymam, a na spodzie jest 10 monet. No to co mówię? Finansowe zabezpieczenie, finansowa stabilizacja, rodzina, emocjonalnie również, 10 monet, 10 kielichów, wow. Tu pani w ciąży jest, nowe pomysły, tworzenie tej rodziny, zakładanie rodziny. Tak jak mówię, finansowe zabezpieczenie dla ciebie i twojej rodziny. Super, no po prostu to jest super. I tu kolejny as. Nie, no to jest niemożliwe. Arcykapłanka. Nie, słuchajcie, ja tak zostawiam, bo te karty są po prostu przecudowne, ale to po prostu przepiękne. Ktoś zostawił już coś i zaczyna nowy etap. Nowy etap. Anioły cię chronią, wszechświat, źródło. Jest czas na świętowanie i naprawdę, naprawdę życzę, żeby wszyscy tak mieli, żeby się w końcu taki okres zaczął. Zobaczcie, to jest możliwe. Nie są tylko takie karty się pokazują, ale te karmiczne procesy się muszą dokończyć. Dlatego jeszcze to wszystko się dzieje. Ale zobaczcie, po zakończeniu tego, wow.
Tu jakiś sklep jubilerski jest. Może będzie pierścionek na palec, obrączka. <laughs> Tu jest naprawdę zadowolenie, spełnienie i finansowe, i emocjonalne. Praca jak najbardziej. Dwie szanse się trzy, bo tu jest też kolejny as. Trzy szanse się pojawiły. Jeżeli ktoś już naprawdę zakończył coś, co było ciężkiego, coś, co było niefajnego, to naprawdę. Nóż w plecy, tak jak mówię, jeżeli ktoś już zamknął ten etap, to tak. Praca znowu cesarzowa. Sprawiedliwość. Przychodzi sprawiedliwość. Mówię. Nie, no naprawdę. Bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo. I oby tylko tak już dalej. Oczywiście wiem, że pewno będą jeszcze jakieś takie końcóweczki, końcóweczki już na pewno. Ale naprawdę wszystko zmierza w tą stronę. Życzę Wam cudowności i oby naprawdę do jak największej liczby z Was trafiło to czytanie i żeby tak rzeczywiście się zadziało. Dla kogoś oczywiście na pewno już tak jest, no bo tak jak mówię, czas jest w tarocie umowny. No ale jest pięknie. Jeżeli układ kończy słońce, przyświeca wszelkim celom. Bardzo pozytywna karta. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Pa!